Czy szukasz niezawodnego aparatu E K G, który jest łatwy w obsłudze i oferuje szeroką gamę funkcji? Model mint trzysta jeden stanowi większą wersję popularnego modelu mint sto dwa. Jego wyraźniejszy, większy wyświetlacz gwarantuje komfort i dokładność przy odczycie wyników badania. Za pomocą intuicyjnej klawiatury i przycisków funkcyjnych pod ekranem możemy zmieniać liczbę wyświetlanych odprowadzeń od jednego do sześciu, dostosowując to do naszych potrzeb. Kluczowym atutem modelu mint trzysta jeden jest możliwość przeprowadzenia badań automatycznych. Za sprawą jednego przycisku urządzenie przeprowadza badanie, a następnie zapisuje wszystkie niezbędne dane, takie jak imię i nazwisko pacjenta, datę oraz odprowadzenia. Model mint trzysta jeden to niezawodny aparat E K G, który łączy zaawansowane funkcje z prostą obsługą, zapewniając komfort pracy dla użytkownika. Chcesz dowiedzieć się więcej? Odwiedź stronę internetową i obejrzyj filmy produktowe. Masz pytania? Skontaktuj się z nami przez komentarze, e-mail lub telefon. Chętnie na nie odpowiemy.